Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj będziecie mogli sobie ściągnąć mody, a raczej nie mody, tylko na razie skórki i modele, które wgrałem w czołgach. Często na moich filmikach mam pytania, jaki to jest kamuflaż, skąd masz taki model czołgu i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedź na te pytania zawsze jest taka sama. Wszystko pochodzi ze strony WOTSkins. Także możecie tam sobie wejść i ściągnąć i po kolei też skórki tam instalować. Jeżeli nie chcecie się z tym męczyć, możecie ściągnąć teraz ode mnie. W jaki sposób? Najpierw pokażę Wam, co ja w ogóle mam i co będziecie mogli sobie ściągnąć. Ściągacie kolejnymi nacjami. Ostatnio zrobiłem tak, że paczka była ogólna chyba, jako jeden plik. Natomiast teraz postanowiłem, że no wiadomo, ktoś z Was może tylko rosyjskimi, radzieckimi czołgami grać, tylko niemieckimi, albo tak dalej. Nie ma sensu, żeby ściągał na przykład brytyjskie, prawda? Ta paczka co jakiś czas będzie jeszcze raz wrzucana. Ona coraz to będzie większa, ponieważ ja, no jak mam jakiś nowy czołg albo jakiś czołg mi się podoba, to po prostu szukam wtedy jakiegoś modelu i szukam jakiegoś tam lepszego wyglądu tych czołgów. Także teraz Wam pokażę w ogóle, co mam i Wy sami zdecydujecie, czy to ściągać. Będę leciał nacjami, czyli mamy Chiny i z Chin niestety jest bardzo mało. Tutaj nie mam nic. Jest taki kamuflaż na czołg typ 58. Tutaj na tych małych nic nie mam. Jeszcze mam kamuflaż tutaj. Nie wygląda jak kamuflaż, ale wygląda troszeczkę inaczej ten czołg. I T34, znaczy typ T34, taki jest kamuflaż, takie jakby błoto tutaj na tym, bardzo podobny do oryginalnego, aczkolwiek jest to kamuflaż. Czyli Chiny tylko to. Bieda niesamowita, ponieważ chyba zrezygnowałem w ogóle z pójścia w drzewko chińskie. Dobra, mamy teraz Francję. Francja AMX 50/100. Tutaj taki babok. Dalej mamy BDR-a. Taki kamuflaż. Mamy AMX M4. Bardzo fajny czołg. Mamy tego premiuma FCM. Tak to wygląda. Mamy takiego dziabonga. Taki kamuflaż. I ARL V39. To jest tak, że jeżeli ściągniecie ode mnie taką paczkę, ja Wam zaraz powiem, jak to w ogóle zainstalować, a raczej gdzie skopiować, to po prostu kiedy kupicie sobie jeden z czołgów, które ja mam, to od razu będziecie mieli w tym kamuflażu.
Dalej jedziemy Niemcy. A więc mamy na Panterę M10 kamuflaż taki. Na E75 jest zmieniony, kamuflaż jest z gry kupiony, natomiast jest zmieniony model. Na tym modelu doszły anteny, doszły różnego rodzaju takie celowniki, reflektory i tak dalej. Możecie to tutaj zobaczyć. Mamy, na tym jeszcze nie ściągnąłem nic. Tutaj bardzo fajny kamuflaż na Panzer 1 wersja C. Naprawdę fajnie to wygląda. Lux, taki pustynny kamuflaż. Leopard, zupełnie zmieniony model. Nieoddana skala moim zdaniem tego MG34. Za malutkie to jest przecież do licha ciężkiego. Ale tak to wygląda, bardzo fajnie. Następnie VK i tu już jest bardzo dobrze oddana skala tego wszystkiego. Super wygląda ta VK w ten sposób. Co mam jeszcze? Panzer 3. Jest taki kamuflaż pustynny również. Dalej mamy Panzer 3-4. Taki z numerami. VK. Zielony. Pantera, niestety jeszcze nic nie ściągnąłem. E50 ma bardzo, bardzo fajny kamuflaż. Niestety jest tutaj przykryty tym z gry, który jest kupiony za golda. Tiger jeszcze nie kupiłem. Tiger 2 też nie. Hetzer. Taki kamuflaż dla Hetzera. Stuk 3. Również bardzo ciekawy kamuflaż. Jadzia. Zmieniony troszeczkę model, ponieważ doszła tutaj jakaś beczka i te takie maskujące gałęzie niby. Mamy Jadźka 2. Fajny kamuflażyk w grze, fajnie wygląda. I tu chyba już nic nie ma na tych babokach. Na ostatnim baboku jest taki kamuflaż. Dobra. Mamy Wielką Brytanię. Comet. Jest kamuflaż ciekawy. Conqueror, rewelacyjny po prostu. Super się podoba mi ten kamuflaż, naprawdę. Ciekawe, ile razy użyję słowa kamuflaż w tym filmie. <laughs> Mamy tego dziabonga ciężkiego. Coś takiego zainstalowałem. Później mamy Crusader. W ten sposób. Cromwell. Cały jest model. Zrobię sobie screena.
Może. O. Cały model. Super to wygląda, naprawdę rewelacja, chociaż czołgiści są troszeczkę zbyt mali moim zdaniem. Gdzie tutaj jestem teraz? Churchill taki nic nie ma. A, przepraszam, Excelsior. Excelsior nic nie ma, bo to jest z gry. Tutaj jest Black Prince i on ma też taki dosyć ciekawy matowy kamuflaż. Karnawał i AK Caravan. Super wygląda, naprawdę rewelacyjnie ten kamuflaż wygląda w grze. AT8, czyli żółwik, taki czerwonawy, i AT7, taki niepozorny, ale fajny. Dobra, następnie USA, Chaffee, ciekawy kamuflaż. Super Pershing ma kamuflaż, ale jest zasłonięty tutaj tym kupionym za golda. Też ma fajny. T69. Super wygląda, moim zdaniem. M103, taki dupa trochę. Ten nie wiem, czy jest w kamuflażu. Chyba tak, tylko jest również zasłonięty przez jakiś tam kupiony za golda. Tutaj jest kamuflaż. Cunningham nic nie ma. No, te małe takie to nic na to nie ściągałem, ponieważ nie gram. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze jest. O, no ten ma taki zielonkawy. Sherman, słuchajcie, rewelacja, to jest Sherman Firefly. Zmieniony model, to jest oczywiście zwykły Sherman, tak jak widzicie, 5. poziomu, natomiast zmieniłem go sobie na Firefly, zobaczcie, jak super wygląda. Muszę wam jakąś bitwę pokazać tym, naprawdę gra się zupełnie inaczej. Zwykły Sherman taką tą lufę ma bezpłciową, natomiast tu już jest taka lepsza. No i w ogóle kształt Shermana Firefly oddany jest, także naprawdę super sprawa. Jak ktoś Shermanem z was lubi grać, a jest to czołg rewelacyjny, to polecam zamianę właśnie na ten model. Co tu mamy? M7. Niestety nie mam nic ściągnięte do M7. Mamy Jumbo. Chyba Jumbo pod tym ma jakiś kamuflaż. Tak, na pewno ma pod tym jakiś kamuflaż, natomiast ja tu mam za złoto kupione, więc dupa, nie widzicie tego. Taki prem na premiumie z takimi babeczkami. T29. Nie ma kamuflażu żadnego. T32 ma kamuflaż taki zielony. Tutaj jest jakieś takie coś, nic nie ma. Tutaj jest kamuflaż taki.
Dalej T40. Tu też nic nie ma. W przyszłych łatach na wszystkie te pojazdy, które tu widzicie, na pewno kamuflaże nowe będą. Nawet na Hellcata nie ma. I Priest jest taki kamuflażyk. Przy okazji możecie zobaczyć ile i policzyć sobie, ile mam dokładnie czołgów, bo tam wiem, że pytania takie były, jak kogoś to interesuje. Ponieważ tu widzicie wszystkie moje czołgi. T43, coś takiego. Tutaj mamy IS-6. Mamy KW4, jeszcze nic. Su-122 chyba nie mam pojęcia, czy pod tym, bo to jest za złoto kupiony. Nie mam pojęcia, czy pod tym będzie jakiś inny. LTP to na pewno nie ma. KW13, fajny taki neutralny kamuflaż. KW1 również ciekawy. KW1S taki. O dziwo T150 nie ma nic. IS troszeczkę duża żarówa. I KW3 coś takiego. Dobra, widzieliście wszystko. Teraz co zrobić, żeby to zadziałało, to już Wam mówię, tylko muszę ukrócić ten film i zwinąć to wszystko do paska. Dobra, jest teraz nagranie normalne, drugie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tu mi się nagrywa to. Teraz widzicie, jak w ogóle to nagrywam na dwóch ścieżkach. Jedna ścieżka, czyli obraz, jest nagrywany tutaj programem Action. Druga ścieżka, czyli dźwięk, jest nagrywana programem Audacity, ale zresztą dobra, o tym będzie film, to tam nieważne. I teraz tak, po ściągnięciu tych moich paczek, to mogę już sobie pozamykać. Dobra. Po ściągnięciu tych moich paczek, ja mam tutaj skrót do tego World of Tanks, robicie sobie lokalizację pliku, wchodzicie do katalogu ResMods i tutaj wybieracie taki katalog, który jest numerem serii, którą właśnie w tej chwili, która w tej chwili obowiązuje w grze. Słuchajcie, te skórki, które teraz ode mnie ściągacie, działają absolutnie na wszystkich pojazdach i na wszystkich wersjach. Czyli jeżeli na przykład ten film ogląda ktoś za pół roku, to również to będzie działało, tylko zmieni się właśnie ten katalog. W tym momencie jest to 0.8.7. Wchodzicie tutaj i tutaj musicie stworzyć katalog, który się nazywa tak jak tu, czyli Vehicles. Jeżeli go stworzycie, wchodzicie do tego, dokładnie musi się tak nazywać, pamiętajcie o tym. I jeszcze jedno, jeżeli chcecie tych skórek używać, to nie można wtedy używać tych skórek od Lemona, które pokazują słabe punkty, silniki i tak dalej. Także no ja najczęściej używam właśnie tych kamuflaży, a te mają na specjalne Od Lemona mam na specjalne jakieś tam okazje, jak gram jakimś magazynkowcem, to lubię sobie wtedy popodpalać. Dobra, czyli mamy ten katalog, wchodzimy i tutaj rozpakowujecie to, co ściągniecie ode mnie. To będą właśnie takie katalogi: American, British, Chinese, French i tak dalej, i tak dalej. To są te pliki, które ja uploadowałem. Czyli jak będziecie mieli taki plik American, po prostu go wypakuj tutaj robicie. I jak wypakujecie tutaj, będziecie mieli taki katalog i tu wszystkie te skórki. Dobra, to tyle. Jak będą jakieś niejasności. Aha, jeżeli chodzi o serwer, zdecydowałem się na Mediafire, bo ta strona WotSkins z tego używa, z tego korzysta i na pewno nie będzie problemów ze ściąganiem. No ja nigdy z tej strony nie miałem problemów ze ściąganiem, nigdy mi nie wyskakiwało, że ja coś tam mam zapłacić. Tylko wolno to idzie, co prawda, no ale możecie sobie w grę pograć trochę i w międzyczasie to się wam ściągnie ping, jak tam troszeczkę podskoczy, to nic się nie stanie. Dobra, to tyle w tym filmie, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Trzymajcie się, do usłyszenia.